Witamy serdecznie. Ja się nazywam Alena Krynicka, jestem koordynatorem do spraw dostępności w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece Publicznej w Gdańsku. Jestem też koordynatorem akcji Książka do domu.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Katarzyna Dettlaff-Lubijewska, jestem kierownikiem Biblioteki Babie Lato, jednej z filii Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Gdańsku. Filia znajduje się w Gdańsku na Przymorzu.
Seniorzy stanowią specyficzną grupę odbiorców. Czego mogą się spodziewać w bibliotece?
Od 2 sierpnia tego roku wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom tych osób, też przede wszystkim seniorów, ale też osób z niepełnosprawnością, które mają problem z samodzielnym dotarciem do naszej filii. Zaproponowaliśmy im Książka do domu, akcję Książka do domu. I w tym momencie senior telefonicznie zgłasza się do naszej filii. Panie bibliotekarki tutaj służą radą, doradzają, jaką lekturę, jaką książkę może dana osoba wypożyczyć. Potem koordynator, czyli w tym przypadku ja, przyjeżdżam po książkę i zawożę książkę do domu naszym seniorom. Zazwyczaj to są, później budują się takie bardzo serdeczne relacje. Osoby chcą zatrzymać tą chwilę, kiedy przyjeżdżam do nich z książką, opowiadają o planach na kolejne książki, którą chcą przeczytać. Jest to akcja, która bardzo dynamicznie rozwija się u nas w mieście i zależy nam na tym, żeby docierać też do większej ilości osób i zapraszamy do Państwa do skorzystania z akcji Książka do domu. W tej chwili na ekranie widzicie Państwo numer telefonu, pod który możecie Państwo zadzwonić i dowiedzieć się o szczegółach akcji Książka do domu. Na mieście, w tramwajach lub na przystankach lub w organizacjach, które wspierają naszą akcję, możecie Państwo zobaczyć takie plakaty.
Co czytają nasi seniorzy? Czy jest jakaś specyficzny rodzaj literatury?
Seniorzy najczęściej sięgają po literaturę piękną polską, literaturę piękną obcą. Panie seniorki wybierają powieści obyczajowo-romansowe, powieści historyczne. Panowie natomiast chętnie wybierają literaturę sensacyjno-kryminalną, również literaturę faktu, historie dotyczące II wojny światowej, reportaże, powieści też biograficzne.
Ja mam takich czytelników, którzy na przykład sięgają po książki podróżnicze. Mam taką seniorkę, której dowożę książki o Himalaistach i później prowadzimy burzliwe dyskusje na temat wyczynów tych Himalaistów.
Czyli rozumiem, w tym projekcie z dowozem książek to jest nie tylko kwestia takiego formalnego przywiezienia książki, ale to są również relacje takie bardzo międzyludzkie i to jest pewnie też informacja o samej książce, czyli jak rozumiem, pani też musi te książki znać trochę na pamięć. <laughs>
Interesuje też mnie, co wiozę danemu czytelnikowi, danej czytelniczce. Później pytam też, jakie wrażenie, czytelnicy zresztą sami bardzo chętnie się dzielą wrażeniami o przeczytanej książce. Czasami ich proszę też, żeby opowiedzieli, ponieważ mam długą listę książek, których mam do przeczytania, więc proszę też, żeby mi streścili daną książkę i to jest też dla mnie zawsze cenna informacja. Tak jak Pan też powiedział, że to są na pewno relacje. Później jak seniorzy zdobywają też zaufanie, to oni pytają też o jakieś takie rzeczy, takie dzielą się problemami dnia codziennego. Jakaś samotna seniorka pytała, czy nie mam osoby tutaj też również wśród seniorów, która by mogła zaadoptować na przykład jej kota, czy jakaś pani poruszająca się na wózku, pani z niepełnosprawnością się zapytała, czy być może znam lekarza ortopedii urazowej, więc powierzają takie swoje sprawy dnia codziennego.
Jasne, to chyba bardzo jest potrzebne teraz w dobie tego odosobnienia takiego, prawda, w dobie pokowidowym czy jeszcze covidowym, prawda, to rzeczywiście chyba seniorzy tego potrzebują.
Widać, z jaką radością, z taką niecierpliwością, ale też z jaką wdzięcznością witają w drzwiach i chcą, myślę, że tak chcą zatrzymać tą chwilę. I też obserwuję, że bardzo szybko czytają książki, tak jakby chcą spotkać się jeszcze raz, żebym przyjechała jeszcze na przykład za 2 tygodnie czy za tydzień. Właśnie tutaj chcemy też powiedzieć o akcji Książka na zdrowie. To może zaprosimy, żeby pani Katarzyna kilka zdań powiedziała, ponieważ seniorzy, którym ja dowożę książki, czytają bardzo dużo, potrafią przeczytać nawet 10 książek w ciągu 2 tygodni. No to już takie są pokaźne ilości.
Niesamowite. Zanim zapytam panią Katarzynę, to jeszcze chciałbym podpytać, czy wśród czytelników przeważają panie czy panowie?
Na ten moment myślę, że panie.
Że panie. Czyli panie czytają więcej, panowie bierzcie się do pracy.
Ja myślę, że panowie, jeszcze ci sprawniejsi panowie, oni chcą, albo może mniej już takie z niepełnosprawnością, ale jednak chcieliby sami, samodzielnie przyjść do biblioteki.
Czyli jest coś w takiej męskiej dumie, rozumiem.
Dokładnie.
Okej, pani Kasiu.
Akcja Książka na zdrowie. Może powiem, dlaczego została zaproponowana i przede wszystkim może z tego powodu było ich wiele, ale jeden z najważniejszych to to, że dotychczas były organizowane akcje czytelnicze dla maluchów i dzieci w wieku wczesnoszkolnym, ale nie było do tej pory takiej akcji czytelniczej dla seniorów i w związku z tym została podjęta i również w celu zachęcenia seniorów do regularnej lektury, do przeczytania właśnie większej ilości książek. Jak pani Alena wspomniała, czytelnicy czasami nawet w ciągu jednego dnia potrafią przeczytać jedną książkę i do też częstszych odwiedzin w bibliotece. Drugim powodem było na pewno to, że jest teraz za oknem pora jesienna. Nie sprzyja tak bardzo spacerom na dworze, bardziej sprzyja zagłębieniu się w lekturze. I stąd ten okres jesienny zaproponowany dla tej akcji, czyli akcja będzie trwała od października do końca listopada, te 2 miesiące. I myślę, że też trzecim takim powodem, który uznałam za ważny dla przeprowadzenia takiej akcji, to również to, że te 2 miesiące są poświęcone szczególnie seniorom. W październiku przypada 1 października Międzynarodowy Dzień Osób Starszych, 20 października Europejski Dzień Osób Starszych, a 14 listopada właśnie Ogólnopolski Dzień Seniora. I to się tak też dobrze złożyło dla tej akcji, dla powstania tej akcji. Książka na zdrowie polega na wypożyczeniu 10 książek w ciągu 2 miesięcy. Czytelnik otrzymuje specjalnie przygotowaną ulotkę, receptę, na której bibliotekarz od każdej wypożyczonej książki przystawia pieczątkę z datą odwiedzin. Senior natomiast powinien w domu samodzielnie wpisać tytuł książki. Po zebraniu tych 10 pieczątek od 10 wypożyczonych książek seniorzy będą mogli otrzymać od nas upominki książkowe, również piękne podziękowanie w formie dyplomu, a także torbę i przypinkę.
No i oczywiście będą mieli ogromną satysfakcję z przeczytania takiej ilości książek. Też lektura przełoży się dla nich na lepsze samopoczucie, a tym samym na lepszą jakość życia.
Ja zapytam, i to w obu przypadkach, czy te akcje, które Państwo podejmujecie, one są skierowane tylko do mieszkańców naszego miasta, czy to są szersze akcje, czy na przykład mieszkaniec Sopotu też może skorzystać z tego typu projektu?
Zasadniczo akcja Książka do domu jest skierowana do mieszkańca Gdańska.
Jasne. Pani Kasiu, wrócę jeszcze do projektów, bo wiem, że to nie jest jedyny projekt organizowany przez filię, której Pani dowodzi <laughs> w pewien sposób. Wiem, że też były takie prowadzone projekty związane ze zdrowiem seniora, z pamięcią. Czy to się nadal odbywa, albo może coś o tych doświadczeniach mogłaby Pani wspomnieć?
Tak, dziękuję. Tak, w Bibliotece Babie Lato realizuję program, który jest takim dosyć nowatorskim projektem. Są to multimedialne kursy Akademia Umysłu Senior Edu, czyli treningi pamięci i koncentracji uwagi. Do tej pory, 2018 roku, przeprowadziłam 20 takich kursów, czyli w takich grupach pięcioosobowych przeszkoliłam 100 seniorów. I obecnie kontynuuję realizację tego projektu, więc serdecznie wszystkich seniorów chętnych zapraszam, bo warto.
Bo warto, czyli muszą się zgłosić do filii Babie Lato, tak?
Tak, prawda.
Przypomnijmy adres, jaka to jest dzielnica?
Gdańsk Przymorze, ulica Opolska 3.